Stół multimedialny to jest nowe rozwiązanie, które z jednej strony już funkcjonuje na rynku, ale w zupełnie innej technologii niż opracowana przez nas. Stół multimedialny przede wszystkim ma służyć jako pomoc do oceny dokumentacji, do skanowania dokumentacji poprzez stół, czyli nie używając innych zewnętrznych urządzeń, ale właśnie naszego stołu. Ta dokumentacja wędruje później do komputera, który jest w stole i może być odtworzona, przekształcana, modyfikowana. No i ważna rzecz, jesteśmy w stanie zaproponować ponad 40 punktów dotykowych, co jest praktycznie albo nieosiągalne, albo trudno osiągalne w konwencjonalnych rozwiązaniach bazujących na przykład na dotyku pojemnościowym. Druga bardzo ważna cecha jest taka, że możemy budować stoły czy budować wyświetlacze na bazie naszego rozwiązania o nieograniczonym rozmiarze, a to znowu w stosunku do standardowych technologii jest albo niemożliwe, albo trudno wykonalne. Innowacja w naszym rozwiązaniu polega na tym, że nie wykorzystujemy nakładek, jak to dzisiaj wygląda w przypadku takich modułów wyświetlaczy dotykowych, ale zbudowaliśmy od podstaw całe rozwiązanie, które bazuje wyłącznie na optyce, czyli wykorzystuje różne widma promieniowania, wykorzystuje podczerwień do analizy dotyku, oczywiście emisja światła na wyświetlaczu, opracowane przez nas podświetlenie LEDowe, dopasowane do tego, żeby uzyskać jak największą wierność barw, czyli dopasowane diody, moduły sterujące. No też staraliśmy się, żeby to było efektywne energetycznie, czyli żeby pobierało stosunkowo dopasowaną ilość energii w porównaniu do tych rozwiązań konwencjonalnych. Czyli innymi słowy, nasze rozwiązanie cechuje się innowacją opierającą się na niemal wyłącznie optycznej analizie tego, co się tam dzieje.
W naszym stole używamy technologii podczerwieni w przeciwieństwie do takiego klasycznego rozwiązania bazującego na takich warstwach rezystancyjnych. No tutaj akurat podczerwień daje nam to, że po pierwsze nasze oko nie widzi tego promieniowania, więc dla użytkownika nie jest to uciążliwe, a po drugie ta duża płaszczyzna stołu dzięki podczerwieni ma równomierną czułość w każdym miejscu. W przypadku dotyku takiego wykrywania rezystancyjnego mogłoby to sprawiać trochę problemów użytkownikom.
Rozwiązania istniejące dotychczasowo, czy to pojemnościowe, czy rezystancyjne, przestają działać, czy przestają być opłacalne gdzieś powyżej 40 cali.
Tego rodzaju rozwiązania no po prostu nie istnieją dla tak dużych ekranów. To rozwiązanie z kamerami ma przede wszystkim taką zaletę, że jest modułowe. Czyli jeżeli mamy większy ekran, wstawiamy większą liczbę takich modułów i możemy się dopasować do każdej wielkości ekranu, nie jesteśmy ograniczeni rozmiarem. Kamera jest obsługiwana przez mikrokomputer Raspberry. Dane z kamery, wiadomo, to jest duży strumień danych. Gdybym ja wprowadził do komputera strumień z tych 12 kamer, które są wewnątrz tego stołu, mogłoby mocy obliczeniowej nie wystarczyć tego komputera. Każda kamera ma własny mikrokomputer Raspberry Pi, który to mikrokomputer analizuje dane, które przychodzą z tej kamery, oblicza na ich podstawie, gdzie stół został dotknięty i tak przetworzoną informację wysyła do komputera głównego, więc w tym momencie ten strumień jest dużo niższy. Wewnątrz stołu jest zabudowany switch ethernetowy, gigabitowy, który zbiera dane z wszystkich tych Raspberry i wysyła do komputera głównego. Dotykam do szkła, pojawia się obiekt, który nie jest powietrzem. Nie ma całkowitego wewnętrznego odbicia, tylko jest rozproszenie podczerwieni na palcu. Więc z punktu widzenia kamery pojawia się w tym miejscu jasna plama. I teraz możemy określić miejsce, gdzie w polu widzenia kamery jest ta plama, możemy określić jej jasność, możemy określić jej szerokość, na tej podstawie wysłać dane, że w tym miejscu ekran został dotknięty. Im większy nacisk, tym większa jest średnica tej plamy jasnej i tym szersza, tym jaśniejsza jest. Czyli zmienia się średnica i jasność i możemy tego użyć do określenia siły nacisku.
Więc dzięki temu, że mamy tutaj do wykrywania dotyku zastosowaną podczerwień, można też wykorzystać tak zwane aktywne wskaźniki podczerwieni, czyli coś wyglądające jak długopis, ale zamiast tuszu w tym miejscu, gdzie normalnie jest kulka długopisu, mamy zastosowane diody świecące właśnie w bliskiej podczerwieni. Dzięki temu użytkownik może po tym stole też tym wskaźnikiem operować, tak jak zwykłym wskaźnikiem, chociażby tak jak w tabletach mamy do czynienia.
Kamery są szerokokątne, dlatego że mamy ograniczenie wysokości tego stołu. Więc im szerszy kąt kamery, tym mniej modułów trzeba, żeby ten stół obsłużyć. Kamera szerokokątna, praktycznie rybie oko, ma bardzo duże zniekształcenia geometryczne, więc zanim Ja te współrzędne punktu przekształcę do współrzędnych, które wysyłam do komputera, muszę te zniekształcenia zredukować. Wzory matematyczne do tej redukcji są no może nie aż tak bardzo złożone, ale tam jest sporo trygonometrii. Gdybym to liczył w czasie rzeczywistym, nie miałbym mocy obliczeniowej na to. Parametry korekcji są liczone w komputerze zewnętrznym w czasie procedury kalibracji stołu i gotowa tablica z odpowiednimi parametrami jest zapisywana na kartę SD dla Raspberry. Wtedy zamiast liczyć funkcje trygonometryczne w czasie rzeczywistym mamy po prostu odczyt wartości gotowych już z tabeli, który jest znacznie szybszy.
Stół ma również funkcję skanera, ma dedykowane pole pod funkcję skanowania. Dodatkowo cały obszar stołu ma możliwość skanowania QR kodów. Za konstrukcję stołu generalnie odpowiadała firma iMedia i ona przeprowadziła symulację w SolidWorksie. My dawaliśmy wytyczne konstrukcyjne do stołu, tam gdzie powinny być zastosowane odpowiednie podpory, żeby matryca nie pękła, czy szkło, wskazówki konstrukcyjne, gdzie wymagamy podpór pod odpowiednie zabezpieczenie wytrzymałości konstrukcji.
My współpracujemy z różnymi firmami. Wiadomo, czasem firmy przychodzą do nas z prośbą o pomoc w rozwiązaniu problemu, czy to za pośrednictwem Instytutu Transferu Technologii, czy poprzez dział nauki, czy poprzez dziekanaty nasze. No i myśmy współpracowali od jakiegoś czasu, właśnie wykonywaliśmy proste badania rozwiązań, które są produkowane przez firmę iMedia. Natomiast pojawił się pomysł, żeby sięgnąć po środki zewnętrzne Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego. No i był potrzebny po pierwsze pomysł, po drugie partner naukowy. Jako że myśmy się już trochę znali z iMedią, więc zaproponowaliśmy to rozwiązanie. Firma jakby przetrawiła ten problem i podjęliśmy decyzję, że rzeczywiście możemy wspólnie podjąć się tego wyzwania. Przeanalizowaliśmy cały rynek na świecie, znaleźliśmy podobne rozwiązania, które realizował Microsoft, ale odstąpił od tego problemu, bo nie uwzględnił pewnych czynników, które myśmy zaobserwowali. No i uznaliśmy, że mamy możliwości, mamy szansę na to, żeby to rozwiązanie powstało właśnie we współpracy. No i tak naprawdę iMedia złożyła wniosek o dofinansowanie. Myśmy przygotowali bardzo dużą część merytoryczną do tego wniosku i później już tylko kwestia realizacji poszczególnych etapów. No i właśnie zakończyliśmy ten etap podstawowy, czyli opracowaliśmy prototyp. Czekamy teraz na wdrożenie właśnie w szpitalu. Podjęliśmy próbę realizacji tego wdrożenia w szpitalu MSWiA w Białymstoku. Z racji tej, że teraz też realizujemy drugi duży projekt właśnie ze szpitalem. No i mamy zapewnienie, że tam właśnie będzie on testowany przez medyków, No i zobaczymy, jaki będzie wynik. Nabyte doświadczenie przy tym naszym OptiTouchu, bo tak się nazywał projekt stołu multimedialnego, przenieśliśmy z rozwinięciem do rozwiązania, które nazwaliśmy MedTab, więc potrzebowaliśmy tylko wsparcia kolegów z Wydziału Mechanicznego, informatyków oraz kilku kolegów z Wydziału Elektrycznego, żeby można było to rozwiązanie wcielić w życie. No i to też już jest zaawansowane. Jesteśmy po pół roku realizacji projektu. Mamy wykonany model funkcjonalny, teraz czekamy na realizację prototypu. No i za 2 do 3 miesięcy wprowadzamy nasze rozwiązanie do szpitala, do testowania już na żywym organizmie. Natomiast realizujemy też inne projekty mniejsze, to są to bony na innowacje z firmami z całej Polski. Jak gdyby cały czas tematyka oscyluje wokół kwestii dotyczących wykorzystania promieniowania optycznego, budowy opraw oświetleniowych, wykorzystania podczerwieni, układów światłowodowych.